Tego dnia nad Swarzędz napłynęły ciemne chmury, ale deszczu z nich nie było. Czy podobnie było z trenerem Unii Jakubem Ostrowskim? Jego zespół przegrał 3 ostatnie mecze, a teraz grał z Polonią Leszno, zespołem nieobliczalnym, który równie łatwo wygrywa 6-0, jak i przegrywa 0-6. Już w 10. minucie gospodarze mieli kapitalną sytuację, ale Tomasz Klepacz przestrzelił po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Lebiody. 3 minuty później znowu stały fragment i znowu niecelna główka, tym razem Marka Gołębowskiego. Cały zespół Unii był skoncentrowany od początku, ale Gołębowski należał do jego najjaśniejszych punktów, co udowodnił już 60 sekund później, wykańczając podanie Mateusza Świergiela. Po golu to Unia poszła za ciosem, tym razem zza pola karnego strzelał Tomasz Klepacz. W 17 minucie blisko drugiej bramki był Mateusz Molewski. Polonia pierwszą naprawdę groźną akcję przeprowadziła w 24 minucie, kiedy Andrzeja Budnika wyręczył Paweł Noga. W odpowiedzi fantastyczną piłkę do Antczaka zagrał Molewski, ale ani jeden, ani drugi nie wepchnęli piłki do siatki. Przerwa nieco się przedłużyła, co chyba nieco uśpiło piłkarzy z Leszna, bo w 48 minucie nie upilnowali w polu karnym Michała Stawińskiego i było już 2-0. Przy tym golu błąd popełnił też bramkarz Polonii Mateusz Chudziak. W 52 minucie sytuacja niemal identyczna, dośrodkowanie z prawej strony Gołębowskiego, a na 3-0 podwyższył Mateusz Świergiel. Gospodarze wyraźnie już rozluźnieni próbowali kolejnych akcji. Swoją szansę na honorową bramkę miała też Polonia, Bogumił Ceglarek strzelił jednak zbyt lekko. W końcówce swoje szanse miała jedna i druga drużyna. Nie zmieniło to jednak rezultatu. W sumie Polonia rozczarowała, chociaż zdobyła honorową bramkę już w doliczonym czasie po strzale Tomkowiaka. Unia Swarzędz, Polonia Leszno 3-1 i nad Swarzędzem w końcu zaświeciło słońce.